arhn.eu.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym rozpakowaniu My Retro Game Boxa, który zastąpił naszą poprzednią retro paczkę. W tym opakowaniu powinny znajdować się retro gierki na wartość około 25 funtów. Nie mamy bladego pojęcia, co będzie w środku, dopóki jej nie dostaniemy, bla bla bla, zasady możecie sobie sprawdzić ostatnim razem. Kurczę, prawie otworzyłem paczkę bez daniny, Grunio jest na mnie wściekły. Proszę, to dla Danina. Halo? Dobra. Trzymaj tu. Pluszowy Grunio nie chce dzisiaj jeść ogórka chyba. Przejdźmy do otworzenia paczki. Otwarcia paczki. Rozwarcia paczki. Zabawa od razu się trochę zepsuła z góry. Paczka jest taka troszeczkę wysoka. Miałem nadzieję, że będzie jakieś duże pudło w środku z czymś, ale nie zapowiada się. Zaczynamy od kolejnego Sonika. Sonic the Hedgehog Triple Trouble na Sega Game Gear. Przenośna gierka. Podobają mi się te takie pudełeczka na grę z Game Geara. I ogólnie na przenośniaki. Bladego pojęcia nie mam, ile to jest warte. Interesujące. Mam nadzieję, że to jest jedna z gorszych gier. I będą jakieś lepsze. Jest też instrukcja obsługi. Sonic the Hedgehog Triple Trouble, ale nie ma pudełka dużego kartonowego. Cza! No dobra, załóżmy, że jest ok. Pod spodem gra na Playa 1. Fajnie. Iron Soldier 3. Gra, o której nie słyszałem nigdy. Killzak, słyszałeś kiedyś? Nie? Iron Soldier 3. W całkiem niezłym stanie, więc jest ok. W środku widać cały komplet. Mamy instrukcję obsługi, płytkę, pal. Płytka nawet w niezłym stanie. Jakichś szczególnych rysek na niej nie widać. Może być. Nie mam jakoś szczęścia do tych gier z tego My Retro Game Boxa. Nigdy nie wiem, co to za gry, więc nie wiem, jaka jest ich wartość. Czuję się jak dziecko we mgle, przeglądając zawartość tych paczek. Tarzan od Disneya na Game Boya Color. Nie jestem... Nie ma szału, o, może tak. Disney Game Boy Color. Tarzan. Nie ma szału pod względem jakości. I na samym dole Body Harvest od DMA Design. To będzie mój drugi egzemplarz Body Harvest. Przynajmniej to jest całkiem przyzwoita gra od DMA Design. Warta, no ja wiem, powiedzmy na oko z 6 funtów. Zobaczymy, ile będzie warta na podstawie informacji, która się pojawi na ekranie, chociaż pewnie w tym rogu. I czy to już wszystko? W zeszłym miesiącu mieliśmy jakiś mały bonus, chyba tą kulę sonikową do ściskania. Tu nie widzę już nic.
Jestem ostro zawiedziony zawartością w takim razie. Nie, żebym miał coś do samych gier, ale spodziewałem się czegoś takiego, wiecie, że krzyknę tak wow, ale super, ale w tym miesiącu jakoś nie ma szału pod tym względem. Trzy gry są nowe w mojej kolekcji, więc to jest ok. Body Harvest już miałem. Najwyżej pójdzie gdzieś na eBayca, zwróci się troszeczkę pieniędzy z tego. Mam nadzieję, że chociaż wartość pokryła cenę tej paczki. Kosztuje ona bodajże równo 20 funtów plus wysyłka, więc jeżeli równowartość cenowa tych gier będzie w takim przedziale, to będzie ok. Jeśli nie, no to szkoda. Bardzo szkoda. Grunio jest zdecydowanie tutaj chyba niezadowolony. Chcesz? Masz Tarzana. Proszę, smacznego. Tak? No, od razu lepiej. Z Tarzanem zawsze fajnie. Trzymajcie się ciepło, zobaczymy się w kolejnym rozpakowaniu retropaczki za miesiąc. A na razie żegnam się z wami. Do zobaczenia. Pa!